W dniu dzisiejszym krętymi ścieżkami zawędrowaliśmy do Bytomia. Chciałbym Państwu pokazać dzisiaj dworzec kolejowy w Bytomiu po remoncie i modernizacji. Zobaczmy, jak on teraz wygląda. Tak wygląda hala po remoncie, po modernizacji. Tutaj widzę, trwają jeszcze jakieś prace. Tam w głębi widzę wyremontowany budynek nastawni. No to przejdźmy teraz w kierunku peronów. Tak wygląda przejście podziemne. Tutaj mamy ścieżkę dla osób niedowidzących. Elegancko wszystko zrobione. O, tutaj mamy wejście na peron trzeci. No to wejdźmy sobie na peron trzeci. Jesteśmy już na hali dworcowej. No, powiem wam, że robi wrażenie teraz ta hala po remoncie. Długi peron. Przejdę tam do końca.
Tutaj ten tor chyba jest nieużytkowany, tam widzę, że jest bufor. Także tutaj jeszcze na tym torze, tor ósmy, jeszcze chyba się tutaj ruch nie odbywa. Kierunek Gliwice, kierunek Katowice. Także jeszcze dużo pracy tutaj widzę też na zewnątrz jest. No tutaj się już kończy peron. A tamte perony są jeszcze dłuższe. Tutaj się odwrócę teraz, zobaczmy ten napis Bytom. O, jakoś tak, kurczę, ten akurat znak zasłania mi napis Bytom. Muszę tutaj stanąć jakoś tak. O, teraz go ładnie widać w całości. No i ta ogromna hala. No to wejdźmy z powrotem do tej hali. O, akurat śnieg zjeżdża z dachu. To przejdę teraz na drugą stronę. Tu też, zobaczcie, są sygnalizatory świetlne.
Pociąg osobowy S osiemnaście ze stacji Gliwice wjedzie na tor czwarty przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Pociąg osobowy S osiemnaście ze stacji Gliwice wjedzie na tor czwarty przy peronie drugim. Pociąg kończy bieg. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
Tutaj na peronie trzecim jest kapliczka. Zaraz ją wam pokażę. Tu jest ta kapliczka.
Piękna kapliczka. To jest bodajże święta Katarzyna, jeżeli się nie mylę. No i hala dworcowa tu od tej strony teraz. No i wjeżdża pociąg. W głębi widzimy nastawnię. Także pociąg tutaj skończy bieg.
Pociąg osobowy S osiem ze stacji Lubliniec do stacji Chorzów Batory przez stację Chorzów Miasto wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Pociąg osobowy S osiem ze stacji Lubliniec do stacji Chorzów Batory przez stację Chorzów Miasto wjedzie na tor drugi przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu.
No to opuszczam już peron trzeci, a przejdę sobie teraz na peron drugi. No to wejdźmy teraz na peron drugi.
Pociąg osobowy S osiemnaście do stacji Gliwice przez stację Zabrze Północne, Zabrze Maciejów stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiątej dziesięć. Pociąg osobowy S osiemnaście do stacji Gliwice przez stację Zabrze Północne, Zabrze Maciejów stoi na torze czwartym przy peronie drugim. Planowy odjazd pociągu o godzinie dziewiątej dziesięć.
dziesięć lat koleje śląskie. Coś tam się gdzieś stało. O, przyjechał następny pociąg.
Także na jednym peronie pociąg koleje śląskie, a na tym mamy koleje dolnośląskie. No, tutaj ładnie będzie widać tą nastawnię. Przejdę tam bliżej. Rzućmy okiem jeszcze na ten pociąg tutaj. Drzwi się zamknęły. No i powinien zaraz odjeżdżać. I odjeżdża.
Pociąg osobowy S osiemnaście do stacji Gliwice przez stację.
Podejdę sobie tam troszeczkę bliżej w kierunku tej nastawni. Tam, no chyba rok temu kręciłem też tutaj film. No to ta nastawnia była yy, no, w opłakanym stanie. Wtedy nie wiadomo było, czy nie podzieli losu tej nastawni w Pyskowicach. No ale zapadła decyzja o jej remoncie, także tak wygląda na chwilę obecną No tam na razie do niej nie ma innego dojścia, także widać ją tylko tak z takiej odległości. Może kiedyś w przyszłości będzie możliwość wejścia tam na nią i zwiedzenia jej wewnątrz. No to jestem już na końcu peronu i tak ona wygląda. A tutaj trwają prace dalej remontowo-budowlane. No i teraz idę już znowu w kierunku hali. No i zejdę sobie znowu do przejścia podziemnego, no i przejdę na kolejny peron.
osiemnaście do stacji Gliwice przez stację Zabrze Północne, Zabrze Maciejów odjedzie z toru czwartego przy peronie drugim. Pociąg osobowy S osiemnaście do stacji Gliwice przez stację Zabrze Północne, Zabrze Maciejów odjedzie z toru czwartego przy peronie drugim. Prosimy zachować ostrożność i nie zbliżać się do krawędzi peronu. Życzymy Państwu przyjemnej podróży.
No, jak ładnie zachęcają do podróży kolejami. No to drzwi się zamykają, a tam jeszcze jakaś spóźniona osoba dobiega. No i pojechał. No to zejdźmy znowu do przejścia. No to jeszcze wejdźmy sobie tutaj na peron pierwszy. No to peron pierwszy jest tutaj poza tą halą. Tu mamy budynek dworcowy.
No to, moi drodzy, tak wygląda tutaj ta hala dworcowa. Tutaj mamy windy. No to wracam z powrotem do tego przejścia. No i tak wygląda budynek dworcowy tutaj od strony ulicy. No to, moi drodzy, krętymi ścieżkami dotarliśmy już do końca tego odcinka. A ja dziękuję Wam za uwagę. Zróbcie tam jakiegoś lajka, napiszcie komentarz. No i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie zrobiliście. No, także do zobaczenia na kolejnych krętych ścieżkach. A ja sobie przejdę nie krętą, tylko prostą ścieżką tutaj, tak jak dla osób niedowidzących. No, do zobaczenia gdzieś znowu w trasie.